Bardzo dużo pojedynków, bardzo dużo zmagań na korcie było. Dziękuję Wam za postawę fair play, dziękuję Wam za postawę w dniu wczorajszym, przedwczorajszym i mam nadzieję, że z naszej strony wywiązaliśmy się ze wszystkich zobowiązań, które poczyniliśmy.
Ja krótko, bo wiem, że wszyscy jesteśmy już, że, że wy jesteście przede wszystkim zmęczeni po tym turnieju. Gra była dzisiaj bardzo intensywna, teraz mamy przyjemne wiatry. Rano było troszeczkę gorzej pod tym względem. Bardzo się cieszę, że mogliśmy się spotkać. Dziękuję wszystkim organizatorom, szczególnie Arkowi, wielkie brawa za to, że ten turniej z nami solidarnie.
I powiem Wam szczerze, to jest najlepszy prezent, jaki otrzymałem w ostatnim czasie. Dziękuję.
Będziemy powtarzali, będziemy powtarzali. Dziękuję Kai Gzyło ze stowarzyszenia, która tutaj ten, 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 ten projekt współprowadziła. No i dziękuję przede wszystkim Wam za przyjazd, za rywalizację, za to, że to środowisko Polonii buduje się poprzez sport. Sport jest idealną płaszczyzną do tego, żeby to robić. To, że spotykamy się w gronie międzynarodowym, jest to kamyczek do kamyczka, budowanie wspólnoty Polaków na całym świecie, a sport jest taką płaszczyzną, no, która nas wyłącza z emocji, powinna wyłączać oprócz emocji sportowych, a te są zdrowe, bo ta rywalizacja jest, jest na określonych zasadach fair play i, i ona jest potrzebna, ona jest potrzebna w życiu, ale też uczy nas też tego, że współpraca i zasady są ważne, a w środowisku współpracy polonijnej, w budowie wspólnoty polskiej jest to niezwykle potrzebne. Gratuluję wszystkim. Wszyscy są zwycięzcami, ci, którzy wzięli udział. Oddaję głos Arkowi.
Jeszcze tu mamy naszego przespaniałego gościa, który rozpoczynał i również zakończy. Panie ambasadorze.
Szanowni Państwo, Chcę powiedzieć, że wiele widziałem w życiu turniejów, spotkań tego typu, ale tak, żeby się zgrały cztery główne elementy, to spotkałem w dniu dzisiejszym tutaj. Po pierwsze, dobór tych, którzy przyjechali, chylę czoło przed Państwem. Po drugie, organizatora, który tutaj, którym jest Stowarzyszenie Wspólnota Polska. I po czwarte, przedstawiciel Akademii Marynarki Wojennej, pan komandor, któremu zawdzięczamy prawie wszystkie nasze dotychczasowe turnieje, że były przeprowadzone w tak znakomitej formie. Myślę, że tutaj te osoby i pan prezes Tomasz Różniak i pan komandor są osobami, które gwarantują Państwu i tutaj nam to, że przyszłe imprezy będą jak do tej pory cyklicznie się odbywały i żadnych przeszkód i trudnych schodów jak dotychczas przed tymi na przykład nie będziemy mieli. Gratuluję wszystkim gry, gratuluję zwycięstwa i życzę Państwu, abyście nie tylko kończyli granie tutaj w Gdyni, ale żebyście u siebie grając pamiętali, że tu byliście. Wszystkiego dobrego.
Zaczniemy od gry debla kobiet. W deblu pań trzecie miejsce zajęła pani Małgorzata Kaliński i Agata Pawłowska oraz Karin Farna i Irena Nowak. Cztery osoby wyjdą. Proszę. Proszę, trzecie i trzecie i wręczyć puchary i medale.
Z której strony? Tu?
Tu, tu, tu.
Trzeba to pojedynczo robić, bo tak to się nie da.
Szanowni Państwo, w tym roku zrobiliśmy taką formułę, że nie graliśmy o trzecie miejsce meczu. Kto uzyskał wynik wchodzący do półfinału, to z automatu zdobył trzecie miejsce. Chyba że wygrał półfinał, weszedł do finału, wtedy są pierwsze i drugie miejsce. Przechodzimy do drugiego miejsca. Drugie miejsce Marianna, Agnieszka Wojciechowska i Natalia Żur. Zapraszam. Drugie miejsce. Spełniamy, ma- spełniamy marzenia. Natalia, gratulacje. Brawo. I pierwsze miejsce Katarzyna Holejsowska i Jola Ślezarowa.
Pokażcie te puchary.
Przechodzimy do gier mieszanych. Trzecie miejsce Jola Ślezarowa, Bogdan Piwko oraz Patryk Konopka, Olcha Litwinienko. Trzecie miejsce. No nie, ja to ja sobie zrobię. To są trzecie miejsca w grze mieszanej debel mixed, potocznie zwane. Wielkie brawa dla tych par mixtowych. Przechodzimy do drugiego miejsca. Drugie miejsce Mirosław Lubecki, Katarina Holejszewska. Pierwsze miejsce Dariusz Michalczuk i Natalia Żur. Brawa, brawa, brawa. Teraz przejdziemy do debel mężczyzn Open. Gra podwójna, trzecie miejsce Andrzej Poliński, Albert Szaszkiewicz oraz Mirosław Lubecki, Julian Gaborek. Drugie miejsce Marek Konopka, Patryk Konopka.
Słuchajcie, brawo, brawo, brawo dla zawodników, ponieważ akuratnie ten finał był na bardzo wysokim poziomie, chciałem powiedzieć. Ja, taka osoba, która w ogóle nie zna się na tenisie, muszę stwierdzić, że było na co popatrzeć. I pierwsze miejsce Tadeusz Łakota i Adam Kujawa. Wielka niespodzianka. Oczywiście tylko dla tych niespodzianka, którzy nie wiedzieli, jak oni grają. Teraz przechodzimy nietypowo do najmłodszej grupy mężczyzn. Trzecie miejsce Dawid, Mateusz Lipiec i Jakub Draus. Drugie miejsce w tej kategorii wiekowej Jakub Kwieciński. I pierwsze miejsce Tadeusz Łakota. Tutaj proszę. Medaliści plus dwadzieścia. Przechodzimy do grupy plus czterdzieści. Mirosław Jan Lubecki i Laurent Glinkowski. Laurenta nie ma, więc przekazuję tylko jedno trzecie miejsce. Czy mamy kogoś z Francji? Oprócz jest pan Dariusz Michalczuk. Zapraszam, Darek, w imieniu Laurenta odbierzesz puchar i medal.
I tutaj proponuję, tutaj proponuję, aby pozostać na miejscu. Drugie miejsce Adam Kujawa. Adam Kujawa. I pierwsze miejsce Bogdan Piwko, multimedalista igrzysk, multimedalista zawodów. Najdłużej grający zawodnik w każdym turnieju. Prosiłbym stanąć teraz medaliści w jednym miejscu razem z prezesami. Teraz przechodzimy do kategorii plus trzydzieści cztery. Edward Gładki i Artur Żejmo. Gratulacje. Drugie miejsce w tej kategorii zdobył Andrzej Poliński. Andrzej Poliński, zapraszam. Proszę wręczyć medal, puchar, czyste srebro. I pierwsze miejsce Patryk Konopka. Patryk Konopka dostał już trzeci medal, już więcej nie dostanie. Zakrzywił czasoprzestrzeń. Proszę medal. Słuchajcie, przechodzimy do turnieju, czyli plus sześćdziesiąt. Zapraszam Arnold Sikora i Włodzimierz Siudek. Proszę, proszę. Arnold i Włodzimierz, nestorzy naszych zmagań, najdłużej są z nami. Nie pamiętam, kiedy ich nie było. Gratulacje, proszę, tutaj czekamy na następnych. Drugie miejsce Józef Katkowski. Tak, ja wiem, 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 pan Józef wyjeżdżał w jego imieniu, w jego imieniu. I pierwsze miejsce Zbigniew Nowak.
Przyjechał tutaj pierwszy raz, mówi, że nikt go nie znał. Teraz go wszyscy znają. Jedynym niedogodnieniem było dla kolegi Zbigniewa to, że słońce świeciło w oczy przeciwnikom. Brawo, proszę jeszcze raz i y, dla reporterów chwilka. Jerzy Stanisław Walczak, trzecie miejsce w kategorii najbardziej poważnych, zasłużonych zawodników. Pan Jerzy. Jed, pierwszy. Marcin Godel, drugie miejsce. Zaznaczam, że Marcin jest najbardziej poważnym tutaj zawodnikiem, plus osiemdziesiąt. I pierwsze miejsce Lech Kaszyński. To ja już wręczę. I proszę włożyć, panie prezesie, czapki z głów. Przechodzimy do kategorii kobiet Open. Monika Nina Lipiec i Karin Farna. Zapraszam, to jest kategoria Open kobiet. Drugie miejsce Katarina Holejszowska. I pierwsze miejsce Natalia Żur. Przechodzimy do kategorii kobiet Open Plus. Renata Zofia Wolska i Ewa Izabela Korbus. Zapraszam panie. Słuchajcie, drugie miejsce Alena Sikorowa.
I pierwsze miejsce Marianna Agnieszka Wojciechowska. Marianna ledwo chodzi, krew leje się strumieniami, ale wygrywa. Nie poddaje się. Brawo jeszcze raz. I przechodzimy do turnieju dla najbardziej zasłużonych i wytrwałych. Trzecie miejsce Tadeusz Farny i Albert Szaszkiewicz. Niespodzianka. Drugie miejsce Dariusz Kaczanowski. I pierwsze miejsce Rafał Czech.
Wszystkiego dobrego, dalszych zwycięstw.
To jest medal specjalny dla Adama Kujawy, który za każdym razem, zanim możliwość rejestracji, Adam się zarejestrował. Do tej pory nie wiemy, jakim cudem, i obiecaliśmy mu medal od Polonijnej Agencji Informacyjnej.
Adam, słuchaj, powiem ci tak. Mam specjalny też puchar dla ciebie z tego tytułu, ale tabliczka przyjdzie później, dobrze? Tak, proszę. Doszliśmy do końca, jeśli chodzi o wynagradzania. Mam nadzieję, że wszyscy są zadowoleni.
Wszystkim gratulujemy, wszystkim, którzy wzięli udział, wszystkim tym, którzy e, zwyciężali i zwyciężyli. E, natomiast chciałem jeszcze dwa słowa powiedzieć. E, po pierwsze, dziękujemy Ministerstwu Sportu i Turystyki za wsparcie tego przedsięwzięcia. E, to, co mamy w tym roku jeszcze w kalendarzu, to są szkolenia żeglarskie dla młodzieży, które odbędą się we wrześniu. Jeżeli ktoś z Państwa ma osoby zainteresowane, to bardzo prosimy o, o tą informację. Będą, jest festiwal biegowy, który będzie we październiku w, w Ostródzie, ale przede wszystkim mamy w perspektywie zimowe igrzyska. One nie mogły się z przyczyn organizacyjnych odbyć tak, jak planowaliśmy i tak jak to robiliśmy na przełomie Lutego i marca, będą w grudniu. Ta informacja, jak tylko szybko będzie to możliwe, zostanie przekazana. No i mamy w perspektywie w przyszłym roku, co jest bardzo też ważna informacja dla wszystkich, na przełomie lipca i sierpnia kolejne letnie igrzyska polonijne. I te igrzyska odbędą się tutaj, nie w tym miejscu, ale na ziemi pomorskiej. Bliższe informacje ogłosimy dokładną datę i, i miejsce tych igrzysk na początku września, tak żeby ta informacja też pozwoliła wszystkim jakoś się organizować i, i planować. W tym roku było tak, jak było, to nie nikogo wina. Jesteśmy bardzo wdzięczni, że, że udaje nam się te przedsięwzięcia sportowe organizować. Jesteśmy o tym przekonani, że, że sport polonijny jest dostrzeżony, że te przedsięwzięcia zasługują na wsparcie i tak będzie w przyszłym roku. O tym jesteśmy już dzisiaj przekonani. Łatwiej będzie nam to planować, wiedząc, że dofinansowanie jest wcześniej przyznane. Tak to ma być już w przyszłym roku. Bardzo się cieszymy i też te informacje dla Państwa będziemy przekazywali przez Polonijną Agencję Informacyjną, tak żeby to była wiedza powszechna i dla wszystkich równa. Ale do Was prośba, jak macie już te informacje, to też w, w swoich środowiskach bardzo proszę o przekazywanie tej informacji dalej. Jeszcze raz dziękuję za udział, dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ta impreza się odbyła po raz czwarty. W przyszłym roku mamy mały jubileusz, po raz piąty.
Tak, tak, na początku.